Brutalna policja. Rozpoczyna się śledztwo przeciwko policjantom. W nocy 2 maja 22-letni Juan Moreno Lopez szedł ulicą w San Jose w Kalifornii, kiedy podjechał do niego radiowóz. Według policji Moreno wyrzucił coś do krzaków i zaczął uciekać. Podczas pogoni rzucił w kierunku policjantów butelką, po czym został sprowadzony na ziemię. Świadkowie nagrali moment, w którym mężczyzna jest bity przez kilku policjantów.
Grábalo, Luis, grábalo. ¡Qué bárbaro con uno!
Funkcjonariusze używają pałek i pięści na nieuzbrojonym mężczyźnie.
¡Ey, no le peguen!
Moreno Lopez został zabrany do szpitala przed oskarżeniem go przez policję o napaść niebezpiecznym przedmiotem, opieranie się przy aresztowaniu, znajdowanie się pod wpływem narkotyków, posiadanie metamfetaminy i zniszczenie dowodów. Rozpoczęło się właśnie śledztwo mające wyjaśnić zasadność tak brutalnej reakcji policji.